Tutaj mamy coś, co zainteresuje na pewno Tomka Żyłkę, tylko że z tego, co Krzysztof mówi, to nie do końca jest jeszcze dokończony ten, ten trackerek, tak?
To? Znaczy nie, on działa, tylko tyle, że nie w automacie.
Aha. Czyli manu- tracker manualny, nazwijmy go.
Półmanualny. No trzeba podejść i przełączyć przełącznik, który...
Aha. A, czyli jedynie co, to nie ma sterownika, który by, by zarządzał nim, że tak powiem.
Tak. Ale sterownik, że tak powiem, na AliExpress jest do kupienia w tej chwili za pięćset parę złotych.
Okej. No dobra, i po co w zasadzie zbudowałeś ten, ten tracker? Dlaczego od tego się zaczęło w ogóle?
Od tego się zaczęło.
Bo poczekaj jeszcze przez sekundkę.
Eee,
Powiedz, dlaczego w ogóle do mnie napisałeś maila, bo to chyba to tutaj chciałeś mi troszeczkę, że tak powiem, przypiec tym, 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 tym trackerem i tym systemem.
<laughs> nie, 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 nie.
No dawaj, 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 nie, no przypiec, ja, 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 ja nie mam problemu z tym.
Dla, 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 e, e, właściwie to, że tak powiem, e, ostatni live, który robiłeś.
Aha.
To już, że tak powiem, miałem es em es-a przygotowanego, ale nie wysłałem.
A czemu nie wysłałeś?
A jakoś, że tak powiem, nie do końca jeszcze, że tak powiem, wszystko zebrało się do, na, na, na tak.
Do kupy. Okej.
Dopiero dzisiejszy filmik, który wrzuciłeś, dzisiaj czy wczoraj, o tym rachunku.
Mhm. O rachunku, no.
dziewięćdziesiąt złotych.
No.
To, że tak powiem, troszeczkę...
Przelała się czara goryczy.
Właściwie to nie mi, bo, bo ja tak naprawdę już mam, że tak powiem, załatwione.
Mhm. Ty sobie radzisz.
Natomiast yy, ci, którzy by chcieli, że tak powiem, w tym uczestniczyć i po prostu oszczędzić trochę.
Mhm. Okej, dobra, lecimy z tematem. Co on, co on, że tak powiem, zasila?
Bezpośrednio grzałkiem. I tyle. W bojlerze dwustulitrowym.
I to tym chciał mi dopiec, bo powiedział, bo ja ostatnio zrobiłem, że solary, można, że to jest najtańszy sposób ogrzewania, a Krzysztof, a Krzysztof twierdzi, że jego system jest bardziej yy, najtańszy.
Dokładnie.
Tylko że Krzysztofie, wiesz, o co mi chodziło? Mi chodziło o to, że so, yy, tak, tutaj mamy cztery, osiem paneli.
Tak.
osiem paneli o mocy łącznej, no okej, no ale
Używane. dwieście pięćdziesiąt watów.
każdy.
Każdy.
Czyli,
Wychodzi około tam jeden przecinek sześć.
no dobra, jeden przecinek sześć kilowata, czyli grzałka jeden, powiedzmy półtora kilowatowa sobie daje radę bez problemu.
Tak. Dokładnie.
I ile ona musi, żeby zagrzać taką wodę, powiedzmy, nie wiem, dwieście litrów. Jaki masz zbiornik wody?
dwieście litrów.
dwieście litrów. No to ile ona...
Powiem Ci tak, w tej chwili trójka osób korzysta z tej wody, więc w stu procentach nie jest zużywana z tych dwustu litrów.
Mhm. Okej.
E, tak jak były teraz dni, to o godzinie dziesiątej miałem nagrzaną wodę do siedemdziesięciu stopni.
Okej. I tam sobie już odcina, bo ty porozumiem, że na sterowniku.
Bo to, bo tak, no bo sterownik jest głównie po to, żeby jako zabezpieczenie, żeby odciąć przy przekroczeniu temperatury.
Mhm.
No bo żeby woda się nie zagotowała.
No i Krzysztof sobie załatwił takie panele po dwieście złotych.
To oczywiście, znaczy sto dziewięćdziesiąt jeszcze wtedy były.
No dobra, dwieście. Teraz już nie kupicie za tyle, to żebyście czasami oglądając
E, widziałem za dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt złotych można kupić.
Koło Częstochowy chłopak sprzedaje.
A wiesz, wiesz dlaczego ja uważam, że... To, to oczywiście ja wcale nie uważam, że to jest zły sposób, to jest bardzo dobry sposób, tylko wyobraź sobie, że moje solary zajmują dwa takie panele, więc jeśli chodzi o powierzchnię, zastosowanie, wiadomo, że to jest pewnie bardziej, bez, znaczy bardziej, na pewno bardziej bezobsługowe, bo tutaj jedyne co się może stać, to może nam się, nie wiem, spalić grzałka, którą musimy wymienić i wszystko tak w temacie.
E, to tak.
A u mnie może wypierniczyć glikol.
E, tak, no i było do tej pory tak, że jak prądu by nie było, no to sterownik się odłącza to.
Okej.
To jest też taki e, minus, nie minus, no ale
Aha. A, bo sterownik, sterownik był podpięty
sterownik musi mieć zasilanie dwanaście woltów po prostu z zasilacza, nie?
stałe.
Więc musi być, to nie jest tak, że panele zasilają sterownik.
Rozumiem. No dobrze, ale nie mogłeś zrobić tak, żeby sterownik też był zasilany z paneli i w sumie no przetwornicę wystarczyło zastosować.
No tak, ale nieopłacalne chyba.
Okej.
Szybciej i łatwiej było w ten sposób.
No dobra, ale czy to, czyli to idzie bezpośrednio prądem z paneli?
Bezpośrednio kabel jest wpięty w sterownik i ze sterownika bezpośrednio do grzałki, nie ma żadnych pośrednich urządzeń.
Idziemy zobaczyć dalej. Ja tylko wezmę aparat.
Tutaj, to, tu, nie, możesz poczekać, to Ci pokażę, jak to działa po prostu. Prawo, lewo przełączniki.
Mhm. Okej.
No i względem słońca sobie ustawiam. No i góra, dół.
Okej. A, bo on jest też, on jest dwuosiowy ogólnie.
Tak.
Spoko. Widzę, że Krzysztof też jest przygotowany na off-grid, jakby nawet prądu zabrakło,
To ja mam, ja mam ciepłą wodę w tym momencie. O, i tu jest ogranicznik w tym momencie w samych siłownikach. Ogranicznik jest, że dalej, dalej nie, nie będzie <clears throat> już kontynuował przesuwanie.
że dalej nie pójdzie. Okej. Tylko no jedyne co, to musisz tutaj sobie po prostu sam to przestawiać w tej chwili.
E, tak. Natomiast jak jest takie duże słońce, wystarczy go położyć i wystarczająca jest ilość energii, żeby, żeby to na, utrzymać ciepłą wodę dla całej rodziny.
Naładować tą wodę. Słuchaj, zapytam Ciebie jeszcze jedną rzecz. Ten tracker już, że tak powiem, przeżył kilka wiosenek, czy nie?
E, rok. Równo, równo rok.
Rok. Były wiatry?
Były.
Nie chciały go porwać?
Nie, to kładę go poziomo.
O, kładziesz go poziomo, ale tutaj chyba też masz dobre warunki, bo naokoło drzewka.
Tak, natomiast powiem Ci, że <clears throat> były dni, kiedy, że tak powiem, wyglądałem przez okno, czy nie poglądał. <laughs> Ale to bardziej yy, tego, czy po prostu konstrukcja wytrzyma, bo ja konstrukcję gotową kupiłem.
A, okej. Okej, okej. W sensie y, mówisz o konstrukcji tej, która trzyma nam...
Czyli ten słup, słup, yy, cała ta stelaż, gdzie te panele są zamontowane i I siłowniki były w zestawie.
Okej, czyli to był, to jest gotowiec, to nie jest coś, że ty sobie sam to tworzyłeś.
Nie, znaczy mógłbym to zrobić, ale po prostu nie, nie miałem czasu. A w tamtym roku wyszło jak wyszło ze zdrowiem, więc i tak bym nie dał rady.
Mhm. A powiedz mi, Krzysztofie, jak możesz oczywiście, yy, oprócz paneli ten, ten system, że tak powiem, trackerowy, ile cię mniej więcej kosztował, pamiętasz czy nie?
Pamiętam, sześć tysięcy zapłaciłem.
Mhm. sześć tysięcy złotych razem.
Za, za gotowe, całą konstrukcję z siłownikami.
Okej. Czyli ca cały tracker sześć tysięcy, plus do tego yy, za panele po dwieście złotych już liczę do równego.
Tak, ale to mówię, to jak ktoś by chciał sobie zrobić, to nie musi, że tak powiem, robić tego na trackerze.
Mhm.
Tylko zrobi sobie to, że tak powiem,
No ale na trackerze będziesz miał o tyle lepiej, że jak ci przyjdzie wiosna albo później jesień,
to właśnie dlatego to jest.
no właśnie, to wtedy więcej tej energii wyciągniesz, no.
E, dokładnie tak, bo... bo o, o, o.
Na pewno oglądasz Tomka Żyłkę.
Oczywiście oglądałem.
No to Tomka Żyłkę jak ogląda, chociaż Tomek Żyłka.
Tak, pozdrawiam Tomek.
No, ale co naj... Tomek to tam akurat, bo on zawsze mówi, że on ma bardzo dużo więcej energii. No ale co z tego, że on ma dużo więcej energii, jak on, jak on, pra...
Ja też.
jak on mieszka... Yy... Czekaj, jak, jakie to małopolskie?
No gdzieś tam na, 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 na południu.
Nigdy nie pamiętam w jakimś... Yy... No ale co by nie było, to, to oni tam mają więcej słońca, no to o czym my tu dyskutujemy?
Podobno tak.
No, to dlatego, Tomek, masz więcej energii, nie dlatego, że masz trackery, żeby była jasność, no. Nie, no oczywiście jasną sprawą jest, że trackery zwiększają nam o jakieś trzydzieści do czterdziestu procent potrafią zwiększyć yy, moc.
No dokładnie. Tu na przykład e, <clears throat> musiałem orzecha trochę skrócić, bo wiosną i jesienią, tak, rzucało cień.
Cieniową. Okej. Dobra, słuchaj, idziemy do tych magazynów.
To zapraszam.
Ten odcinek był dla wszystkich tych, którzy chcą sobie zrobić ciepłą wodę z fotowoltaiki. Nie tak jak ja mam na przykład z solarów, czyli z kolektorów słonecznych, tylko właśnie z fotowoltaiki. A na kolejny odcinek zapraszam, on już na pewno jest na kanale, wystarczy tylko kliknąć teraz w kartę u góry lub w opisie filmu, znaleźć link do filmu z całego projektu Krzysztofa, czyli z magazynu energii, który zbudował sobie za niewiele, naprawdę niewiele, w zasadzie można by powiedzieć za grosze. Zapraszam serdecznie. Można żyć w offgridzie.